To są, tak jak pan powiedział, najzdolniejsze dzieci w Polsce i jakby rywalizacja na tle najzdolniejszych jest zupełnie innym wymiarem niż u siebie w klubie, czy też taka rywalizacja w treningu, jakich obserwujemy w treningu. To daje nam pełną taką odpowiedź, na jakim poziomie oni są i pozwala nam ocenić ich obecną dyspozycję, ale też ocenić ich potencjał na przyszłość. Proces scoutingu, selekcji jest bardzo złożony, obszerny. E, Tutaj się łączy kilka programów Polskiego Związku Piłki Nożnej, jak Mobilna Akademia Młodych Orłów, ale też system scoutingu, gdzie mamy czterech makroregionalnych scoutów i osoby współpracujące z nimi w każdym województwie, plus do tego robimy do nieda- od niedawna makroregionalne zgrupowania kadr wojewódzkich i te dzieci biorą się stąd. Ten futsal, czy też sport uzupełniający to jest tak w ramach zimowej specyficznej Akademii Młodych Orłów, no bo w tym okresie w Polsce rzeczywiście dużo przebywa się na hali i chcemy im pokazać, jak może wyglądać ten trening taki uzupełniający. Natomiast też dużo zwracamy uwagę tutaj już na trening pozycyjny, trening formacyjny i takie szczegóły, detale, no bo to jest najstarsza grupa w tych programach rozwoju talentów młodzieżowych i za pół roku, która będzie już reprezentacją Polski najmłodszą U piętnaście i chcemy ich powoli w to wdrażać.